Co wnosi INDIBA do treningu biegacza? INDIBA jest urządzeniem, które możemy stosować na wielu różnych polach w treningu biegaczy i nie tylko. Jeżeli chodzi o poprawę techniki biegu, INDIBA bardzo fajnie może poprawić nasze wyniki w tym zakresie, to znaczy za pomocą dużego ciepła i hiperaktywacji mięśni będziemy stymulować produkcję kolagenu oraz będziemy pozbywać się zwłóknień w strukturach mięśniowych, które tworzą się po prostu, jeżeli używamy mięśni w określony sposób przez dłuższy czas. Może nam to też pomóc w walce ze starymi kontuzjami. Jeżeli już mówimy o kontuzjach, to INDIBA jest też urządzeniem, które możemy stosować bezpośrednio po wystąpieniu urazu bądź po operacji, dzięki czemu znacząco przyspieszymy czas powrotu do naszych właściwych treningów oraz zmniejszymy sobie dolegliwości bólowe, czyli nasz organizm szybciej wróci do takiego idealnego stanu. Kolejną rzeczą, do której możemy wykorzystać to urządzenie, jest regeneracja po treningu. To znaczy, jeżeli na przykład zwiększamy obciążenia treningowe i chcielibyśmy pozbyć się tego efektu przemęczenia, możemy też to urządzenie wykorzystać, aby przyspieszyć znowu regenerację tkanek po treningu.